Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto szept lasu. Potrzebować będziemy dwie szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, jedno jajko, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, dwie duże łyżki kwaśnej śmietany. Ja zawsze używam szklanki o pojemności 250, 100 ml oleju. Możemy olej zastąpić 10 dekoma masła. Stopimy masło i zastąpimy. Ciasto zarabiamy i wyłożę do formy. Dzisiaj ciasto zapieczemy w piekarniku 15 minut w 170 stopniach. I tutaj mam pół kilograma jagód, jedną dużą łyżkę mąki ziemniaczanej, pół szklanki cukru. Jagody przygotowuję, opruszyłam i przygotowuję. A na zalewę będziemy potrzebować 2 jajka, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, pół szklanki cukru i jedną szklankę kwaśnej śmietany. To tylko należy dokładnie połączyć. Jagody przygotowujemy na zmniejszonym płomieniu, mieszamy, a ciasto zarabiam. I ciasto zarobione wyłożę do formy. Forma 17 na 27 centymetrów jest wyłożona papierem do pieczenia. I ciasto powędruje do piekarnika na 15 minut w 170 stopniach. Ja ciasta nie wałkuję, tylko rozkładam i rozprowadzam po całej powierzchni. Tak przygotowane ciasto daję do piekarnika, a jak już wspominałam, jagody przesmażam.
Jagody już mam przysmażone, a teraz zrobimy zalewę jajka z cukrem. Tak dokładnie pomieszam, dokładnie. Dodam mąkę ziemniaczaną, 2 łyżki i szklankę kwaśnej śmietany. I tą zalewę całą należy bardzo dokładnie połączyć. Nie wiem, czy ta miseczka nie będzie ciut za mała, ale myślę, że nie. Tak. I dokładnie zalewę mieszam. Tak. I teraz ciasto mamy w piekarniku, już jest 15 minut, już jest podpieczone. Tak wygląda podpieczone ciasto. Na ciasto wykładam jagody. Starajmy się, aby na całej powierzchni te jagody były. I na jagody dajemy zalewę. I ciasto ponownie damy do pieczenia na 30 minut. Teraz zalewamy. Tylko starajmy się, aby ta zalewa była pomieszana dokładnie. I teraz zalewamy ciasto zalewą. I ciasto dajemy na 30 minut w 170 stopniach do pieczenia. Ciasto Szept Lasu. I tak oto szept lasu mamy gotowy. 10 minut przed końcem pieczenia posypałam ciasto płatkami migdałowymi. A tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Szept Lasu.